Wracając jeszcze do odłowów, Mariusz, no trzeba powiedzieć, że łososie wrócą do rzeki, prawda, ale samice, znaczy samce łososi wrócą do rzeki, a samice zabija się po prostu przy pobieraniu ikry, prawda?
No niestety taka jest brutalna rzeczywistość. Żeby wydobyć ikrę bez szkody właściwie dla niej, trzeba delikatnie naciąć nasieniowód. Jeżeli się go natnie, ikrę pozyskamy, natomiast no, ryba już jest właściwie tylko i wyłącznie do zabicia. No tak to już jest, że <clears throat> aby można było rozmnożyć te ryby, trzeba ją uśmiercić. Ale zobaczmy, jak się dzieje z łososiami na Alasce. Tam właściwie cała populacja łososia ginie tylko po to, żeby mógł się narybek wychować. Z jednej samicy na załączonych obrazkach, na załączonym filmie widzimy, ile można pozyskać ziaren ikry, więc cóż, no myślę, że jedna ryba w perspektywie tego, ile możemy pozyskać z niej narybków, nie jest to aż tak wiele. Jesteśmy nad królową Polski rzek, widzimy, co się dzieje, my pławiamy ryby z jednej strony i tu widać problem kłusownictwa, kłusownicy obserwują nas z drugiej strony. Widzieliśmy dzisiaj straż, zawodową straż rybacka, która przyjechała i zamiast zająć się siatką, która była na drugim brzegu rzeki, przez 40 minut sprawdzali homologację agregatu służącego do połowu troci, sprawdzali numery rejestracyjne silnika, numery łodzi. Po prostu paranoja. Nie wiem, w jakim kraju żyjemy, natomiast to chyba nie o to chodzi. Kłusownicy sobie chodzą, śmieją się. Widzieliśmy kilka ryb, które nam uciekły spod naszego podbieraka. Kłusownicy się śmieją, że to będą ryby, które będą przez nich złowione. Nie wiem, mam nadzieję, że w końcu ktoś zacznie walczyć z tym procederem. Nie możemy pozwolić na to, żeby kusole rządzili naszymi rzekami. Ryb w rzece dzięki gospodarce Polskiego Związku Wędkarskiego, jak widać, jest naprawdę dużo, bo jest ich dużo, nikt nie powie, że jest mało, bo dzisiaj mogliśmy to zaobserwować. Niemniej jednak, tak jak szacunkowe dane głoszą, około 50% ryby wyławiają z kłusownicy. Nie dajmy się zwieść temu, że to się robi dlatego, żeby zapewnić byt rodzinie, żeby zapewnić jedzenie. To jest po prostu obłuda. Wczoraj tutaj pozyskiwano również ryby do tarła. Młodzi chłopcy, 12-13 lat, wyciągnęli worek poziemniaków, troci i łososia. Nie mieli problemu nawet z uniesieniem tego i nikt im nie może nic zrobić. Policja przyjedzie, popatrzy, odjeżdża. Jedyną formacją, która zajmuje się walką, naprawdę walką z kłusownictwem, to jest Straż Graniczna. Tylko ja się pytam, gdzie jest Państwowa Straż Rybacka, gdzie jest policja, czyli służby, które powinny się tym zajmować non-stop. Mam nadzieję i mam nadzieję, że doczekam takich czasów, że ten proceder zniknie, czego życzę wszystkim wędkarzom, nie tylko wędkarzom, wszystkim, dla których natura jest naprawdę bardzo, bardzo ważna.
A to niespodzianka, bo ja się dopiero dzisiaj dowiedziałem, że zarząd okręgu, znaczy okręg koszaliński Polskiego Związku Wędkarskiego ma swój ośrodek hodowlano-zarybieniowy.
Tak, to jest coś, dzięki czemu możemy wywiązywać się z operatu rybackiego, który mamy zrobiony na poszczególne rzeki. Gdyby nie ośrodek hodowlano-zarybieniowy Leśnica nie mielibyśmy, musielibyśmy pozyskiwać ikrę łososia, w ogóle narybek łososi i troci ze źródeł zewnętrznych, a to by niosło ze sobą koszty. Dzięki temu, że mamy ośrodek, mamy duże jakby bonifikaty w przetargach, jest to, patrzy się na to bardzo przychylnym okiem. Hoduje się tam duże ilości troci, duże ilości łososia, który z powrotem wsiedlany jest, wpuszczany jest do rzeki Parsęty czy do rzeki Wieprzy, jeżeli pozyskujemy go z rzeki Wieprzy. Hodujemy w tym ośrodku również lipienie, hodujemy w tym ośrodku pstrągi potokowe. Już niedługo zostaną na terenie ośrodka wbudowane stawy ziemne, w których będziemy hodowali jeszcze karpie, szczupaki, czyli coś, co wędkarzy bardzo interesuje, bo nie wszyscy jeżdżą na rzeki. Ośrodek w sumie zaopatruje w znacznym procencie Polski Związek Wędkarski Okręg w Koszalinie w narybek. Niemniej jednak jeszcze niektóre gatunki ryb musimy pozyskiwać ze źródeł zewnętrznych.
Ale sprzedajemy też, znaczy sprzedajecie też, wędkarze sprzedają ten narybek.
Oczywiście to jest kolejny plus, dlatego że dzięki temu możemy zarabiać, bo przecież Polski Związek Wędkarski również musi skądś czerpać przychody i ośrodek hodowlano-zarabianiowy Leśnica właśnie temu służy. Sprzedajemy teraz akurat na ośrodku jest bardzo dużo pstrąga źródlanego, którego pod